Witajcie, moi roztomili. Jak jeszcze nie słyszeli jeszcze tej pieśniczki, która tam we tle idzie, to poszukajcie się ją na necie, posłuchajcie. A tak richtig idzie o y, to, co tam jest zawarte w treści. Muzyczka jest gryfno, ale gryfniejsze są jeszcze te y, słowa, co ta kobieta tam śpiewa. Jola Goik. A tekst jest napisany przez Aleksandra Lubiny. Richtig fajne słowa. Ale ja tu do tych chcę do jednej rzeczy załączyć. Tam są takie słowa jak Hanys, to nie jest roboczy woł. Hanys do książek, do szkoły. I powiem wam, wszyscy gadają, no ale jak to zrobić, żeby te szkolnictwo było na wysokim poziomie? Bo jest na kiepskim w Polsce. No jest to prawda, że jest na kiepskim, no ale nie zaś tak całkiem kiepskim, bo jak się ktoś chce, to się umie nauczyć. Co prawda te nasze uniwersytety i uczelnie nie dokonują jakichś super odkryć, choć ostatnio ze Wrocławia, z Politechniki Wrocławskiej przyszła gryfna wiadomość, że tam wymyślili taki sztof, z którego będzie szło sztrum ciągnąć dużo lepszy niż kwarc, który jest teraz w fotowoltaice używany, i że podjęli już produkcję i że na tym przynajmniej ta frela, która jest naukowcem, czy paniczka, nie wiem, bo tam do tego nie zaglądał, czy jest już wydano, czy nie, ale wymyśliła richtig coś, co jest warte tyle, że nie wiem, jak długo ona jeszcze w Polsce będzie uczyć, bo wnet ją tam porwią do Ameryki albo do jakiegoś innego landu, kaj mają większe pieniądze dla badania. Jak się chce robić dobre badania, chce się być uniwersytetem na wysokim poziomie, to trzeba mieć insze podejście do szkolnictwa, jak mamy w Polsce. Ja był w takim jednym uniwersytecie w Ameryce i dowiadywał się, skąd się bierze to, że ten, ta szkoła jest akurat tak festelnie na szpicy, że szpica klasa. Dam wam link do filmiku, który tam nakręcił. To se go obejrzyjcie. I dowiedziałem się, że ta szkoła to jest całkiem prywatna szkoła wyższa, która ma budżetu rocznego siedemnaście miliardów dolarów.
Ja niy pomyliłem się. siedemnaście miliardów dolarów. No ale wiecie, no teraz jakoś sie musi utrzymać, skądś te pieniądze musi wziąć. E, studentów tam nie ma zaś milionów i studenty muszą to zapłacić. No nie ino studenty muszą to zapłacić, no bo czesne ta jest fest, fest kosztuje bardzo, bardzo, bardzo drogo, ale te czesne płaci jakieś dwadzieścia procent studentów. Reszta płaci pół, ćwierć, a niektóre nie płacą wcale, a jeszcze niektórym uniwersytet dopłacą, co by nie czuli się za, za wielkimi biedokami, co by ich stykło iść ze kamratem czy kamratką na, na futbalu pooglądać amerykański, co by stykło ich iść do kafeju czy na bier. I no tam mają system rekrutacji nie taki jak u nas, że to się już przyszyło do tego, do szkoły, no tak, aplikujesz, chcesz tam studiować, aplikujesz. Oni oglądają, ktoś ty je i cię zapraszają. Zapraszają i profesory, które tam, trzeba powiedzieć, bardzo dobrze zarabiają, to, to jest też, dostawają gehalt taki, że <clears throat> nie by tak godo, bo, bo zaraz citnie reszta kadry naukowej z Polski. E, gadają z tym przyszłą studentką czy studentem i wcale nie musi mieć najlepsze świadectwo, bo może mieć ktoś świadectwo lepsze z tej samej szkoły średniej i się nie dostać, a ktoś może mieć ciut gorsze, a się dostać. I teraz tak, jak go już zakwalifikują, że może studiować na tym uniwersytecie, nie? To robią z nim wywiad, oczywiście wywiad, w, w, tak powiedzieć, za zgodą tego delikwenta, tego przyszłego studenta, jego familii, robią wywiad o familii. Na wiele ta familia styknie zapłacić, żeby ten czy ta się tam kształciła. No i jeżeli, jak nie stać tej familii wcale zapłacić, to nie musi płacić. Jak ją stać płacić, to płaci całość. A jak jest to richtig talent i familii na to nie stać, to uczelnia tego studenta finansuje. I jeszcze jedno, co jest w Ameryce rzadko spotykane, nie śmią te studenty brać kredytu na studia, bo w Ameryce jest dosyć modne, że za studia sie płaci, no i bierze sie kredyt. I potem sie go cołke życie tak richtig spłaca. Więc żeby tyn student na poczōntku życia niy mm, startu w życiu niy bōł zarozki zadłużōny, to ten uniwersytet zabraniŏ bracio kredytu na czesne. Nie? Zabraniŏ braniu kredytu na czesne. No i stamtōnd wyłażōm richtig wysoko wykwalifikowane specjalisty. I jak sie dorobiajōm pieniędzy, jak zostawają tam gubernatorem, nawet tam jeden prezydent Stanów Zjednoczonych się kształcił, zostają się miliarderami czy milionerami, to fundują temu uniwersytetowi od ławeczki za pora tysięcy dolarów po całke skrzydło do nowego wydziału nauk za paręnaście milionów i stąd się bierze ten, te pieniądze, żeby ten uniwersytet się mógł rozwijać. A on się rozwijał durś. Durś. Od czasu jak tam powstał, durś się rozwijał, durś idzie do przodku i tak richtig je w pierwszej dziesiątce uniwersytetów na świecie. Bez to jakby my chcieli we Polsce mieć taki uniwersytet, to musieliby my iść w ten sam ślad. W tym samym richtungu by musieli iść. Aha, przypomniało mi się jeszcze jedno. We Singapurze jest też taki jeden Polok, który co roku opracowuje nowy, yy, nową mapę mózgu. Nie? On skanuje mózg tamtego, to jest mikrobiolog yy, najwyższej klasy światowej. I kiedyś mi powiedzieli, no panoczku, a czemu nie chcecie do Polski przyjechać nazŏd, byście tak Polska sławili, to by Polska na was zarabiała, nie? A nie Singapur. On pada, ja, ale czy Polska mi da miliard dolarów na badania, bo tyle mniej więcej kosztują moje badania. No. Aha, a jeszcze jedna rzecz. Na tym uniwersytecie w Ameryce to te profesory też mają, każdy profesor z każdej dziedziny ma swój budżet. I jak jego robota nie przyniesie e, dla uniwersytetu zwrotu tego budżetu plus mały plusik, to szukają nowego profesora, który dawał większe gwarancje, że ten dział będzie lepiej zarobił. Tak samo każdy inny naukowiec jest wyceniany za swoja robota. Nie tak jak u nas, że przez dziesięć lat robi czy piętnaście na uniwersytecie, doktor i habilitacji nie umie zrobić, nie, bo po znajomości go tam przyjmą i no musi przynieść kasa. Jest to wszystko wyliczone w kasie. I tam nie ma habilitacji. Tam żeś jest doktor pracujący w zespole, nie?
Abo jesteś profesor i prowadzisz grupa. I każdy z, z nich, jak i ten profesor, muszą na sia zarobić. I to jeszcze troszkę na uniwersytet. Jak będziemy tak mieli uniwersytety, albo przynajmniej jeden taki w Polsce, to wtedy można, będziemy mieli uniwersytet, który się będzie liczył w rankingu światowym. Jak na razie, no to ja nie wiem, czy któryś uniwersytet jest w pierwszej setce. No to do już zaś z Pōnbōczkiym, niech wam się darzy, tak jak się darzy mnie.